Europejskich czy Mistrzostw Polski. Dzisiaj do ratusza przybyli brązowi medaliści Ekstraligi Żużlowej, zawodnicy BTŻ Polonii Bydgoszcz.
W tym krótkim okresie czasu, kiedy powstał klub, myślę, że to jest również sukces. W ciągu sezonu 2004, 5 i 6 zdobyć dwa medale w drużynowych mistrzostwach Polski to nie jeden klub by chciał.
Mimo że założenia przedsezonowe były nieco inne, to także sami zawodnicy trzecie miejsce uważają za sukces.
Uważam, że trzecie miejsce jest sukcesem całej drużyny, moim też między innymi. No wiadomo, że indywidualnie nie wyszło mi, bo imprezy krajowe to jakoś od zawsze szły w miarę dobrze. Zawsze gdzieś tam byłem w czołówce, no, przygotowałem się do cyklu Grand Prix. Miał być to przełomowy rok, niestety nie był.
W minionym sezonie wzmocnieniem drużyny miał być, podobnie jak przed rokiem Robert Sawina, kolejny wychowanek Torunia, tym razem Robert Kościecha. Jak wiemy, wypadł on nieco poniżej oczekiwań.
Założenia były lepsze moje przed sezonem ze sponsorami, działaczami. Troszeczkę z różnych powodów to się nie układało. Wiem, jakie są przyczyny tego typu i wiem, że na pewno w przyszłym roku takich błędów nie mogę już popełnić i nie chcę popełniać tych błędów.
Klubowi działacze myślą już o nowych rozgrywkach, a jest o czym. Jak wiadomo, w sezonie 2007 rywalizację Ekstraligi przejmuje Liga Zawodowa. Aby móc w niej startować, trzeba powołać sportową spółkę akcyjną. Według pomysłu bydgoskich działaczy jednym z udziałowców ma być miasto. Większość radnych jest przychylna temu projektowi, jednak ostateczna decyzja zapadnie 25 października na posiedzeniu Rady Miasta.
Mu się przejrzyste zasady obowiązujące w klubie, atmosfera w zespole i na trybunach, a także samo miasto. Tu się osiedlił, tu założył centralną bazę swojego teamu, tu pragnie jeździć przez najbliższe 2 lata, a może i dłużej.
I made a decision now.
Decyzji nie podjąłem teraz. Ta decyzja zapadła już wcześniej. Po pierwszym roku startów w Bydgoszczy byłem szczęśliwy. Drugi, choć inny, także był dobry i wtedy postanowiłem, że zostanę tu tak długo, jak tylko będę mógł. Kompletowanie zespołu szefostwo klubu rozpoczęło właśnie od Szweda. W minionym sezonie punktował najlepiej z bydgoskich zawodników. Średnia sięgająca prawie 11 punktów na mecz pozwoliła mu zająć 10. miejsce w polskiej ekstraklasie żużlowej. W cyklu Grand Prix uplasował się na czwartej pozycji.
This contract is for 2 years.
Ten kontrakt jest na 2 lata, ale mam nadzieję, że na tym się nie skończy. Będę szczęśliwy, jeśli dane mi będzie jeździć tutaj do końca mojej kariery. W ciągu najbliższych dni umowę z klubem ma podpisać Piotr Protasiewicz. Kto będzie wspierać tę dwójkę liderów, jeszcze nie wiadomo.
Z tymi zawodnikami rozmawia cała polska żużlowa. Jest to Ryan Sullivan, jest to Bjarne Pedersen, Rune Holta. Wśród tych zawodników należy spodziewać się jakiegoś wzmocnienia w naszej drużynie.
Najsilniejsza od lat bydgoska młodzież ma ważne kontrakty. Krzysztof Buczkowski i Marcin Jędrzejewski na rok, Emil Sajfutdinow na 2 lata. Andreas Jonsson obiecał, że następna wypowiedź dla